Ja jestem Rost, a dzisiaj zagraniczne nutki. Piosenki z Brawl Stars pojawiają się również na zagranicznym YouTubie. Jednak tam znajdziemy gatunki, których u nas po prostu nie znajdziecie. Także oglądajcie ten filmik uważnie, bo niektóre nutki są tutaj naprawdę przeepickie. Widzicie tutaj właśnie najnowszych wspierających. Bardzo dziękuję wam za wsparcie. Jeżeli ktoś chce zostać nowym wspierającym, no to klikajcie w ten niebieski guzik obok suba, a wyświetlicie się wtedy w odcinku. Otrzymacie też kilka innych bonusów. A teraz tutaj widzicie również konkurs. Do wygrania jest fotel Diablo Chairs, a do tego są trzy nagrody pocieszenia w formie gift packów. Pierwsza linijka opisu, serdecznie zapraszam, tam możecie wziąć udział w tym konkursie. A teraz bez żadnego przedłużania zaczynajmy ten odcinek. A i pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę. 200 łapek w górę równa się kolejny odcinek związany z topkami z piosenek. Także zaczynajmy teraz. Zaczynamy od piosenki użytkownika Redfire pod tytułem Music of Brawl Stars.
First up, I am Shelly with my boomstick and big bang. I'm the sharpest shooter in this town, better than any man. If you question what I say, watch out, 'cause I'll strike.
But brace yourself for a blast, 'cause here is Dynamite.
Piosenka ta wyszła im naprawdę spoko. Mówię wam, ponieważ podczas słuchania tego utworu możemy usłyszeć kilkanaście osób. Do tego warto docenić tą piosenkę za to, że nie jest to jakaś parodia, czy zlepka dźwięków, przeróbka i tak dalej, tylko po prostu prawdziwa, oryginalna nuta, która tak naprawdę dobrze brzmi. Także posłuchajmy jej jeszcze raz.
Sup, I'm Colt. I'm so good looking, but if you cross me, then my gun start cooking. Not a straight bullet or a hair out of place. And if you're gonna brawl, then I'm your ace.
But if you wanna rock, then I'm your chick. I got that crazy style that's electric.
Przechodzimy teraz do rapu, ale nie byle jakiego. Autorem tego dzieła jest Cream, a sama nuta nazywa się Crow's Brawl Stars Rap Song Feat Brock. I teraz
Get my mock. Hey! Get my mock. Get my mock. Hey, hey! Get my mock. Don't mess with my crew. Whoa, whoa. I'm looking at you. You looking at me? Hey, talk is cheap.
nuta ta jest wyjątkowa głównie ze względu na fakt, że dźwięk przerobiony jest pod postacie z naszej gry i kiedy śpiewa taki kruk, to dosłownie jego głos słyszymy. Plus minus. Angielską wersję oczywiście możemy też wysłuchać, no, prawie idealnie zrobionych przeróbek głosów, ale jest naprawdę to na dobrym poziomie, więc za to duży szacunek. A na tym kanale ogólnie znajduje się wiele tego typu przeróbek, więc jeśli interesuje was śpiew konkretnego zadymiarza, możecie sobie sprawdzić, a teraz posłuchajcie jeszcze raz fragmentu tego utworu.
Let's do this. Brock don't stop, take the L. The box goes boom, gotta flex. Move those feet to the boombox beat. Game on.
Whoa, whoa, whoa!
Let's settle this beef. I smell a rat. You looking at me?
Move those feet to the boombox beat. Let's go!
Tym razem piosenka autora Happy Cat, a może bardziej Brawl Stars? Cóż, sami ocencie.
Now I'm your snuggly buddy. Yes, back is my name. If I'm on the attack or hugging you, I'll tell you all the same.
Now you met the Brawl Stars who are wild as they can be. So team up and brawl with them in Showdown 3 vs 3.
Pytacie się, czemu autorstwa Brawl Stars? Cóż, piosenka nazywa się Brawl Stars The Wild Bunch i w nawiasie jest dopiska, że jest to właśnie stary trailer naszej gry. Czy był on zrobiony w formie piosenki, ten trailerek, czy nie? Tego niestety nie wiem, ponieważ wtedy nie grałem w Brawla. Za to jeśli wy wiecie, możecie dać znać w komentarzu na dole, czy jest to oryginalna piosenka Brawl Stars, czy może przeróbka do jakiegoś starego traileru z tej gry. Nie wiem, piszcie na dole, może wy wiecie. A teraz przesłuchajcie sobie jeszcze raz tego, powiedzmy, trailera.
It's time to meet the Brawl Stars who are wild as they can be. 'Cause when they have a showdown, they do it 3 vs 3.
Teraz usłyszycie przeróbkę, a właściwie to rap, który jest stworzony za pomocą voice mixu naszej Max. Autorem nuty Max Rap, Max Voice Remix New Brawl Stars Song, by the way, bardzo dobry tytuł, jest Goblinator.
No time, gotta move! Let's go, come on, zip, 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 zip! Go, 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 go! Turbo time! Turbo, turbo time! Why is everyone so slow?
Let's go,
Come on! Oh, come on!
Jak słyszeliście, trochę klimacik podobny do tej nutki Crowa, a właściwie nutki Creama z Crowem, ale tym razem jest to wykonanie tak bardziej wykorzystujące prawdziwe dźwięki z gry, co naprawdę dobrze jest tutaj słychać.
Come on! Come on! 3, 2, 1, blast! Come on, zip, zip! Blast off!
Nice piece of work!
Energy levels critical. Time to slow down. Sugar crash! Sugar crash!
Nuta pod tytułem Ratujcie, o Boże, mój język, bo tego nikt raczej nie przeczyta, jakieś arabskie napisy chyba, może, nie jestem pewny. Jest to naprawdę wyjątkowa nutka, tym bardziej, że nie jest po angielsku.
Ja не можам мирно да спијам, yeah, нагрев ме тера кога пијам, yeah, давам правам кеш да касирам, тело бело ме чека сија, хеј, ко Колумбија, хеј, прави.
Jak widzicie, no fajna nuta, niestety o czym śpiewają, to można się tylko domyślać, ale słucha się całkiem przyjemnie, więc o tyle dobrze. Zresztą, jak wam siada ta nutka? Dajcie znać na dole w komentarzu.
Кушта изгорите, Yeah, и останата љубомора. Прошол се, yeah, не се прави, не се прави. И вадам грам, yeah, ми вади каш. Ја немам срам, yeah, се ми е хај.
Tym razem piosenka, ale taka bardziej w formie trapiku, soundtracka, który wyszedł całkiem spoczko. Nazwa tego trapu to Miza Brawl Stars i Brawl Stars Trap Soundtrack autorstwa Miza. No super, super te tytuły piosenek dają, już moje są lepsze. Więc no, tak trochę śmiesznie, więc zaczynajmy, posłuchajcie tej nuty.
Watch it, nerd! Ouch!
Jak słyszeliście, jest to taki typowy trapik, co jakiś czas wlecą jakieś słowa po angielsku, ale tak to głównie do czynienia mamy z samym traczkiem. Swoją drogą całkiem przyjemnie się to słucha.
Let's do this!
I love you, Mr. Bad.
Hey, watch out! Face of Fury!
You made a big mistake!
No tym razem chyba czeska nuta, tak na 90%, może 99%, ponieważ nazwa tej nuty to czeski Brawl Stars Song <laughs> Showdown, autorstwa, z góry przepraszam za wymowę tego niku, Handysowo Dupę. Tak, dupę, no. Więc posłuchajcie, jak brzmi ta nutka.
Vítám tě, cizinče, moje jméno je Shelly, každý začíná tu se mnou, silný jsou moje střely, nosím sebou brokovnici, zblízka si všechny dávám.
No, jak widzicie, nuta brzmi oryginalnie, tutaj raczej nikt nie będzie się kłócił, mi nawet, no, spodobała się. Czasami fajne jest tak sobie posłuchać jakichś piosenek, z których w sumie prawie nic się nie rozumie. Szczególnie doceniam tą nutkę, że spoko klipik jest zrobiony z animacji właśnie Brawl Stars, a do tego fajnie pododawali napisy, mi się to akurat tutaj mega podoba, zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda.
Hlavně brawlerů houfy na jednom místě zvládám. Čemu mít brokovnici nebo maso nebo kost? Já jsem chalem, ten bytem, mám v sobě kluci z kosti. Já jsem trochu pustá, ale chodím hrozně pomalu. Kde mě zabiješ, jednou za kolo se neslavnu. Cílem hře je líto stav, ne každodenně potkáš. Hlavně nepřestávej hrát a úspěchu se dočkáš.
Brawlers Map Complete, czyli tym razem nuta autorstwa The Magical Thief 090. Wow, szanuję za taki długi nick w ogóle. Co za długie niki, dziwne niki dają, okej, nie będę się wtrącał, posłuchajcie tej nuty.
Broken beyond repair. Broken beyond repair. Broken, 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 broken. Oh no!
Jak słyszeliście, mamy kolejny taki remix zrobiony wyłącznie z głosów postaci z gry. Brzmi on tak sobie według mnie, najgorszy jaki w tym filmie chyba prezentowałem, ale spośród tych najlepszych, więc nie jest w sumie tak źle. A wam jak ta nuta podobała się, jak podobały się inne? Która najlepsza, która najgorsza? Zróbcie taki ranking na dole w komentarzu, a my lecimy do kolejnej.
Nice piece of work.
El Primo Chidlema Fran is Kido Pida Memo de la Cosa Shelly. El Primo Fran is Kido Pimo Memo de la Cosa Shelly. Jest to jakiś cytat z nuty, którą zaraz usłyszycie, więc jak sami <laughs> słyszeliście, będzie grubo. Oj, będzie grubo.
El Primo će da lema svojim udarcima žestokim, jer ti buraz njesra si, a ja buraz najjači. I ono što slijedi mora da te boli. Ja osvajam Viktor i ti vraćaš se u lobi.
Autorem tej nuty jest Imperator FX, a sama piosenka nazywa się Imperator FX Brawl Stars Pijama, co pewnie znaczy piosenka, chyba, może raczej, no powinno tak być, chyba że to jakiś tytuł taki dziwny, no wiecie, ciężko stwierdzić, ale nutka brzmi śmiesznie. Chociaż kompletnie nic z niej nie rozumiałem, chociaż mimo tego wszystkiego fajnie było zrobić ten wstępik El Primo Chida Pima Frama Kido Pida Memo de la Cosa Shelly, <laughs> czy coś takiego. Wyłącznie słowo dobra, czy nazwa postaci, która się powtarza w tej grze co jakiś czas, jest jedyną rzeczą, którą tutaj idzie zrozumieć, bo ciekawe, co znaczy dobra. Czy dobra chodzi im o dobra, że dobrze, czy dobra to jakieś inne słowo w innym języku? Ciekawe. Zresztą sami sobie posłuchajcie jeszcze raz tej nuty.
Dobra, ovo je Brawl Stars i sada Brawl Stars. Kida buraz koliko je igrica dobra. Ovo je Brawl Stars i sada Brawl Stars. Kida buraz koliko je igrica.
A na sam koniec prawdziwe złoto. The Cold Cult Nut Song Brawl Stars autorstwa chyba MKT Brawl Stars. Mówię chyba, ponieważ nutka ma 300 wyświetleń, a autor 50 subów, więc albo to plagiat, albo stworzył coś naprawdę dobrego, ale mało kto to zobaczył. Nie wiadomo, ale posłuchajcie tego arcydzieła.
The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now the
Ta nuta jest wyjątkowo śmieszna i nawet fajna, z uwagi na fakt, że fajny zrobiony został montaż. Może i nie jest to nic wow epic, ale zrobione jest to w swoim unikalnym, takim powiedzmy śmieszkowym stylu, który mi osobiście się spodobał. I ogólnie jest to taka fajna, prawdziwa parodia, która nie dość, że jest no nie najgorsza, to wygląda naprawdę ciekawie.
coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut, it's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. From the cocoa palm family.
O, super, dotrwaliście do samego końca, ale jeszcze nie wychodźcie z tego filmu, ponieważ mam dla was bardzo, ale to bardzo ważne info, kochani. Wpadajcie na Twitcha, pierwsza linijka opisu, tam pewnie jest już jakiś stream lub będzie niedługo, możecie sobie tam wpaść, zobaczyć, ponieważ tam teraz streamuję. Wpadajcie również na mojego Instagrama, Rozpodłoga TV oraz na Discorda Tosty Rosta. Linki do tych wszystkich socialów znajdziecie w opisie. A do tego, jak jesteście nowi, to strzelajcie suba z dzwoneczkiem, z góry dziękuję, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku o godzinie 17:30, także trzymajcie się, hej!